Siemanko moi drodzy, w dzisiejszym odcinku idę za głosem podpowiedzi jednego z moich odcinkowych doradców, zatem jeżeli uważacie, że wybór jest słaby czy jakkolwiek nietrafiony, to ja umywam ręce. A jeżeli chodzi o naszego dzisiejszego gościa, czyli pana Beteo, to nie pamiętam, ale mam przekonanie graniczące z pewnością, że gdzieś tam się już o niego otarłem na jakimś ficie na którymś z live'ów, co nie zmienia faktu, że na ten moment jedyne, z czego go kojarzę, to odejście z SBM, <laughs> o którym wspomniał Solar w utworze Nigdy Więcej 2022. A dzisiaj bierzemy na tapet kawałek wspomnianego pana pod tytułem Meow, co nie budzi najlepszych skojarzeń, tym bardziej, że numer powstał we współpracy z Reto. No ale nie oceniajmy książki po okładce, tylko po treści, z którą się zaraz zapoznam. Jednak jeszcze zanim do tego przejdziemy, chciałbym polecić wam dobrze sprawdzony już przeze mnie produkt partnera dzisiejszego odcinka, czyli GAMINATE. GAMINATE to zaawansowany suplement diety występujący w dwóch wariantach, czyli energetycznym i izotonicznym. Ale jako iż ja testowałem tylko ten pierwszy, to właśnie na nim się skupię. Otóż GAMINATE Energy to zaawansowana formuła aż 12 aktywnych składników, które obok długotrwałego, w moim przypadku około 5-godzinnego zmniejszenia uczucia zmęczenia, znacząco wspomagają sprawność umysłową poprzez boostowanie m.in. zdolności skupiania uwagi, koncentracji, sprawnego przyswajania informacji i przetwarzania ich, czasu reakcji czy nawet koordynacji wzrokowo-ruchowej. To czyni GAMINATE produktem znacznie lepszym od kawy, yerby czy standardowych energetyków. A jeszcze w przeciwieństwie do tych ostatnich GAMINATE nie zawiera cukru, co oprócz tego, że jest zwyczajnie zdrowsze, to jeszcze zaoszczędzi wam zjazdu z bomby cukrowej, który następuje po tym, jak cukier z Energola się przepali. Dodam jeszcze, że korzystając z mojego kodu rabatowego skopzzor otrzymacie 10% zniżki na całe zamówienie w sklepie internetowym GAMINATE Pro. Kolejny plus GAMINATE to łatwość przygotowania, które niniejszym pozwolę sobie wam zademonstrować. Biorę zatem shaker, wodę i oczywiście GAMINATE. Do shakera w zestawie jest jeszcze taka kulka, <laughs> która ma ułatwiać rozpuszczanie, ale ja akurat z niej nie korzystam, bo przy okazji ubija gigapianę, która mnie wkurza, a GAMINATE jest bardzo dobrze rozpuszczalny i bez tego. Leję do shakera pół litra wody przez zwykłe O. Sypuję 10,5 grama GAMINATE, czyli jedną taką saszetę albo w przypadku puchy jedną miarkę. Potem tylko ciach, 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 ciach i gotowe. A brak kulki nie ratuje od piany. Reasumując, niezależnie od tego, czy pracujesz umysłowo, czy fizycznie, kiedy wiedzy do przyswojenia jest sporo, a noc krótka, czy po prostu masz ochotę posiedzieć dłużej i wbić jeszcze te dwa levele, albo wyłapać coś więcej z utworu muzycznego, GAMINATE to zdecydowanie produkt dla ciebie. No i dla mnie, bo jak wspomniałem, przetestowałem i z czystym sumieniem polecam. A teraz przechodzę już do odsłuchu, zatem Beteo i Reto w utworze Meow. Zapraszam.
Znowu miałem żyć, ale znowu umieram i nie wiem, co się dzieje ze mną. Ona leży zapatrzona w iPhone'a i wbija szpony w moje plecy drugą ręką. Moi ludzie dolewają do coli setkę wódki, bo ciągle tu za nimi węszą. Mam najwięcej pieniędzy w moim życiu, a i tak boję się, co będzie za miesiąc, bo gubię te pieniądze jak Wi-Fi. Czemu Prada się rozbiera u diabła? Ty nie pytaj mnie o hasła, dokąd może wyjedziemy z miasta na rok. Potrzebuję tylko trochę zrozumienia braku stresu twoich ust, twojej cipki argumentów. Dlaczego jestem zły, zły, zły? Mała, uwierz, byłbym gorszy, gdyby tylko nie ty, ja, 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 ja. Mam już dosyć.
No dobra. <laughs> Z plusów to już wiem, że to będzie lepsze od Kici Meow. <laughs> Chociaż to nie jest akurat wysoko postawiona poprzeczka, w związku z czym będzie lepsze, ale czy to oznacza, że będzie dobre? Na ten moment trochę nie wiem, co o tym myśleć, przyznam. Chyba ze względu na tę nieco dziwną mieszankę treściową. No bo co słyszymy? Beteo próbuje ogarnąć jakoś swoje życie i wyjść na prostą, po prostu żyć, ale na ten moment nie bardzo mu to wychodzi i on nie potrafi wytłumaczyć sobie, dlaczego tak jest. I okej, ma kobietę, która patrząc w telefon jednocześnie wbija w niego szpony, więc trochę nie wiem, czy po prostu w ten sposób okazuje mu uczucie, czy może w tym telefonie widzi coś, co sprawia, że ma ochotę rozszarpać go na strzępy. Potem słyszymy, że jego ziomeczki, bidule muszą się kitrać z chlaniem, bo są ścigani, a następnie, że teoretycznie aktualnie ma swój życiowy pik finansowy, ale nie czuje się przez to zabezpieczony na przyszłość, bo sam nie wie, co robi z tym sianem, w związku z czym stawia pytanie, dlaczego Prada ubiera się u diabła. I tutaj właśnie mam kolejny mindfuck, bo kompletnie nie potrafię sobie wyjaśnić tego wersu. Rozumiem oczywiście nawiązanie do książki czy filmu Diabeł ubiera się u Prady, ale tak na teraz to ten wers umieszczony tutaj, w tym kontekście, jest dla mnie pozbawiony sensu. No w każdym razie to wszystko, co opisał Beteo, to wywołuje u niego ten szeroko rozumiany słabszy okres, powoduje u niego chęć wyjazdu ze swoją lubą gdzieś na dłuższy czas, aby zaznać trochę spokoju, odpoczynku i jej cipki. Co <laughs> generalnie psuje mi ten i tak już w zasadzie średni odbiór, bo po prostu słowo cipka wklejone w teoretycznie w jakiś sposób poważny tekst brzmi tak trywialno-infantylnie, że aż mnie skręca. No i jeżeli chodzi o samo wykonanie tej zwrotki, to absolutnie nie jest źle, ale też nie jest ono w żadnym stopniu wyjątkowe, czy jakkolwiek wyróżniające się na tle miliona podobnych. No nic, zobaczymy dalej.
Uwierz, byłbym gorszy, gdyby tylko nie ty, ja, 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 ja. Mam już dosyć nielojalnych sztuk i tego, że mój braciak tyra za dwóch. Wiem, że bywam niepoważny w chuj, ale nie chcę tej wody wylać na bruk. Kiedyś GG oznaczało gadu gadu. Dzisiaj wszyscy w Gucci, ale bez wyrazu. Ja ze składem znowu siadam do
O! To akurat był fajny wers. <laughs>
gadu gadu. Dzisiaj wszyscy w Gucci, ale bez wyrazu. Ja ze składem znowu siadam do obiadu. I nie mówię podaj, tylko proszę panią, ja. Ciągle czuję
Czyli, że co? Jadacie gdzieś na mieście i obsługuje was jakaś pani, a nie mama? <laughs> Czy ktoś, z kim jesteś na ty? Czy że właśnie obsługuje was jakaś bliska pani, ale w wyniku różnych zdarzeń tak się od siebie oddaliliście, że mówisz do niej per pani. Ja nie wiem. Przepraszam, moi drodzy, ale albo ja nie jestem dzisiaj w formie i po prostu nie rozumiem, co absolutnie nie jest wykluczone, bo wyobraźcie sobie, że ja też miewam gorsze, słabsze dni, albo po prostu to jest jakiś kurwa bełkot. Gdzie związek przyczynowo-skutkowy z resztą utworu, albo chociaż z poprzednim wersem? No nie wiem. Cińsko, panie, cińsko.
i nie mówię podaj, tylko proszę panią, ja. Ciągle czuję się zmęczony, nie mogę się położyć, nie umiem spać. Nie wiem, czego chcą ode mnie demony, muszę je przerobić na meow. Nie wiem, czego chcą ode mnie demony, muszę je pogonić jak meow. Nie wiem, czego chcą ode mnie demony, nie dam się zniewolić na bank.
Okej. No już w refrenie, zakładam, że to był refren, lepiej to wygląda. Przynajmniej w kwestii tej ciągłości logicznej. Mimo zmęczenia nie mogę spać, bo demony mnie męczą, nie wiem, czego ode mnie chcą, ale im się nie dam. Git. Jedyne, co mnie zastanawia, to to, Pogonienie demonów jak miał. Chyba że chodzi o tego Pokemona, <laughs> bo to jedyne, co mi przychodzi do głowy. Czyli w sensie pogonić im, tym demonom kota. Czyli krótko mówiąc, przepędzić je, ale to wtedy w takiej sytuacji bardziej stylistycznie by pasowało pogonić im miała. Nie wiem, chuj z tym. Pewnie się czepiam, bo mam okres. A przede mną jeszcze Reto. <laughs> Będzie dobrze.
Ode mnie demony, nie dam się zniewolić na bank.
Niektórzy mi próbowali wmówić, żebym nie próbował łapać, bo i tak tego nie będę miał. Pamiętam, jak dali buty z pumy mi na pracownicze tego lata, nie było mnie jeszcze stać. Chciałem na wakacje, tak jak Goofy, teraz tam spakuję buty te, co nie było mnie wcześniej stać. Podpłacałem kurwa wszystkie długi, to się mogę poczuć suchy, może chciałbyś, bym ci w kredo dał. Jak teraz u mnie jest alright, to każda beja węszy szmal. Nie
Każda co? Każda co węszy szmal?
Jak teraz u mnie jest alright, to każda beja węszy szmal.
Beja?
Nie zobaczysz mi łez, nigdy żal, choć w oczach strata jest, serce głaz. Jest coś, czego na zdjęciach nie mój ból. Demon mi myśli wkręca w łeb tu gwóźdź. Żyjesz dla publiki, łez nigdy żal, choć w oczach strata jest, serce głaz. Jest coś, czego na zdjęciach nie mój ból. Demon mi myśli wkręca w łeb tu gwóźdź. Żyjesz dla
Dziwna, dziwna konstrukcja.
czego na zdjęciach nie mój ból. Demon mi myśli wkręca w łeb tu gwóźdź. Żyjesz dla publiki, chcą chleba i igrzysk, choć czasem wymaga to zajścia z nóg. A ja pragnę kochać ten brud jeszcze bardziej, gdy znów dojeżdżamy gdzieś 11:30. Gdy wejdę na scenę, ty pewnie już zaśniesz, ja.
Pewnie tak. <laughs>
Wiem mała, że tam jesteś i nie jest mi łatwiej. Chciałem coś na receptę, ale wolę trawkę, ale wolę trawkę, ale wolę trawkę. Ty wstaniesz, ja zasnę.
Ciągle czuję się zmęczony, nie mogę się
Okej. Okej. Wspomniany na początku odcinka polecacz, choć w zasadzie to polecaczka, rekomendując ten numer na odcinek, wysunęła taką opinię, że Reto tutaj fajnie poleciał i w zasadzie to dał lepszą zwrotkę niż Beteo i ja ośmielam się nie zgodzić. To znaczy, nie mówię, że występ Reto był gorszy, czy nawet ogólnie słaby, ale powiedziałbym, że po prostu równie średni co Beteo, no i momentami taki wręcz generyczny. W sensie oprócz kilku wersów o dość osobliwej składni nie usłyszałem niczego nowego, zaskakującego czy ujmującego, przy czym mógłbym się na chwilę zatrzymać i oddać rozważaniom. W przeszłości próbowano mu imputować, że nie ma sensu się starać, ale on się nie poddał i teraz ma buty, na które wcześniej nie było go stać. No i tak generalnie, wtedy nie miał, teraz ma. W związku z czym oczywiście pojawiają się wokół niego ludzie, którym zależy tylko na tym hajsie. No i jeszcze kilka wersów o tym, że demony, których my nie widzimy, no ale on je widzi i z nimi walczy. I jeszcze kilka słów o tym, o poświęceniu, z jakim wiąże się dostarczanie nam, słuchaczom, tych treści, których tak łakniemy. I umówmy się, żebyśmy się dobrze zrozumieli, to nie jest złe, że on o tym mówi. To są tematy bardzo często poruszane w utworach przez różnych artystów. I ja jednak czasem znajduję w podobnych treściach jakiś punkt zaczepienia do rozważań. Tylko tutaj to wykonanie, ta forma podania tej treści jest dla mnie na tyle bezpłciowa, nijaka, że ja po prostu przyjmuję do wiadomości to, co Reto ma mi do przekazania, ale nie budzi to mojego zainteresowania. O to mi chodzi mniej więcej.
Trawkę, ty wstaniesz, ja zasnę.
Ciągle czuję się zmęczony, nie mogę się położyć, nie umiem spać. Nie wiem, czego chcą ode mnie demony, muszę je przerobić na miał.
No refren buja, no buja. <laughs> Nie oszukujmy się.
Nie wiem, czego chcą ode mnie demony, muszę je przerobić na miał. Nie wiem, czego chcą ode mnie demony, muszę je pogonić jak miał. Nie wiem, czego chcą ode mnie demony, nie dam się zniewolić na bank.
No i co, moi kochani? Po <laughs> pierwsze, zanim jakiś retofil znowu zarzuci mi, że ja to po prostu jestem uprzedzony do Reto i dlatego na siłę szukam chuja do dupy, pragnę przypomnieć, że oprócz kilku jego występów, które znajdziecie na kanale w formie odcinków, ja również przesłuchałem w całości co najmniej 3 albumów Reto i o wielu jego utworach wypowiadałem się w sposób bardzo pochlebny, ponieważ ja mam w dupie, czy to jest Reto, czy jakikolwiek inny artysta, ponieważ przy odsłuchu jakiegoś numeru interesuje mnie dany konkretny występ, a nie całokształt, który w przypadku Reto swoją drogą wciąż uważam jest ok, ale teraz już po tym całym czasie i wszystkich odsłuchach stwierdzam z całą stanowczością, że w większości nie dla mnie. No, to jak mamy wyjaśnione <laughs> w sprawie Reto, to tytułem takiego ogólnego podsumowania powiem tak. Numer być może na czas swojego powstania był czymś nowym, odkrywczym, świeżym, mógł się podobać i na pewno w wielu osobach pozostawił jakiś sentyment, którym słuchają go do dzisiaj. Natomiast ja go wtedy te parę lat temu nie słyszałem, nie znałem, w związku z czym sentymentu nie mam. A słuchając go dzisiaj i mając już swoje jakoś tam utorowane preferencje, sklasyfikowałbym go w kategorii totalnie średnich, które ani brzmieniowo, ani tekstowo, ani wykonawczo, emocjonalnie niczego nie wniosły do mojego życia. No jedynie ten refren w mojej opinii jakoś się broni i brzmieniowo, i tekstowo, i nawet wykonawczo. I klip też jest fajny, minimalistyczny. Poza tym, jako całość zupełnie nic szczególnego. I tym nieszczególnym akcentem kończymy na dziś. Jeżeli Ci się podobało, to zachęcam do zostawienia łapy w górę i suba. Zapraszam na live'y na Twitchu, na Instagrama i Discorda i tyle ode mnie. Dziękuję za poświęcony czas. Do zobaczenia już wkrótce. Piona!